Dzień dobry.
Witamy w drugiej części programu
Tak, w drugiej części naszego Kick of Meeting. Ciekawe, czy Wam się to spodoba w ogóle ta forma komunikowania się. Czekamy na jakiś feedback.
w wersji wideo.
Nie, nie, może być dowolny. Kick of Meeting 28.02.2014 rok. Notatka. Omawiamy notatkę. To cały sens tego wideo jest po prostu omówienie notatki i również jakieś jej zinterpretowanie po to, żeby wszyscy mieli jednakową opinię na ten temat. A zatem jeżeli chodzi o ustalenia, to no, Gosia mi pokazuje na ekranie, że punktem drugim jest omówienie propozalu, no ale to
No, chodzi o to, że proposal był omówiony tylko częściowo, ponieważ nie wszyscy byliśmy obecni.
tak.
Dan musiał iść na konferencję, więc części, które były w proposalu, przede wszystkim BPI, ominęliśmy.
Tak. Próbowaliśmy na dzisiaj przełożyć Kick of Meeting, czyli tą drugą część, i okazuje się, że to jest nierealne, niemożliwe. W związku z tym wydaje się, że chyba, znaczy mamy jakiś plan awaryjny. Zakładamy, że Kick of Meeting w takiej formie, w jakiej w tej chwili jest zrobiony, jest nierealny. Nie da się tego zrobić. W związku z tym poprosimy Was, żebyście w najbliższym czasie wyznaczyli drugą osobę w swoich zespołach, która będzie mogła zastępować pierwszą i jeżeli będzie organizowany kick-off meeting, to jeden albo drugi się pojawi na tym kick-off meetingu i będzie tyle spędzał czasu, ile tego czasu jest potrzeba. Przypominam, że na kick-off meetingi mamy alokowane pieniądze i zaplanowaliśmy je dlatego, żeby się właśnie komunikować. Sensem tego projektu jest nie tylko napisanie jakiegoś dokumentu, ale również właśnie nauczenie się współpracy i wypracowanie wspólnych opinii. Bez komunikacji to dobrej tego nie zrobimy. Stąd to wideo, żebyśmy no przynajmniej w jedną stronę potrafili wyrazić jakąś swoją opinię i informację. Także to jest następna rzecz, którą chciałbym, żebyśmy ustalili. Gosiu, jeżeli możesz, to proszę Cię, zanotuj, żebyśmy dopisali do notatki, że prosimy wszystkich o to, żeby wyznaczyli drugą osobę do reprezentowania czy do uczestniczenia w projekcie. Przy czym W krótkich spotkaniach skype'owych to najlepiej by było, gdyby obie uczestniczyły. To tak na marginesie. Dobrze, przechodzę do ustaleń. Każdy koordynator przygotuje do 7 marca w piątek spis treści rozdziałów, które koordynuje. Co to znaczy? To znaczy, że na razie mówimy o dużych rozdziałach, nie mówimy o podrozdziałach. Wyjątkiem jest rozdział, którym my zarządzamy, finansowanie WP9, dlatego że właściwie spis całego rozdziału jest gotowy i nawet wiadomo, co kto ma robić, natomiast jedna organizacja, czyli FEWE, w tej chwili nie ma koncepcji w ogóle na swój rozdział, w związku z tym poprosimy, żeby to zostało przygotowane.
Finansowanie WP9.
Jeżeli chodzi o Comprehensive Appraisal of Barriers, to po pierwsze rozpoczniemy współpracę z ClientEarth. Jestem umówiony z Marcinem Stoczkiewiczem na 13 marca na 15:30 na konferencję skype'ową. Jeżeli ktokolwiek będzie miał ochotę, to ja zapraszam. Zapraszam serdecznie. Proszę mi tylko dać znać wcześniej mailem, żebym mógł zaprosić fizycznie. WP7, WP8 koordynuje BPIE i omówienie tych WP zostało przesunięte na kolejne spotkanie Kick-Off Meeting, ale prawdopodobnie nie będzie tego spotkania. W związku z tym zrobimy osobno konferencję skype'ową z Danem, my porozmawiamy, nagramy wideo i wszystkim wyślemy. I jeszcze jedna rzecz do tego. BPI, pomimo tego, że nie omówiliśmy tego, to ja bym prosił, żeby jednak przygotowało spis treści. No bo to i to też tutaj dopiszemy do tej notatki. WP9, Proposal of Financial Instrument, działanie już rozpoczęte, czyli mamy dwa rozdziały z pięciu już napisane,
Podrozdział.
podrozdziały. Każda koncepcja dla całego rozdziału już powstała i tą koncepcję będziemy chcieli osobno omawiać z instytucjami, które w tym biorą udział. Natomiast FEWE musi dopracować koncepcję realizacji swojego zadania w ramach WP9 i o tą koncepcję bardzo prosimy. Mamy zamiar się spotkać z panem Michałem Pyką po to, żeby omówić cały proposal, żeby on zrozumiał logikę tego, co my robimy, skoro się ma tym zajmować FEWE. Proponujemy przyszły tydzień, nie później niż do 15 marca, może w poniedziałek. Jeżeli chodzi o inserty, czyli krótkie informacje półstronicowe, jednostronicowe, to mamy listę tematów. Ta lista tematów będzie przedstawiona w formie tabeli i wysłana do Państwa. Umówiliśmy się, że każdy wybierze sobie trzy do zrealizowania. Jeżeli będzie miał lepsze pomysły, to powinien je przesłać i powinniśmy podjąć kolektywnie decyzję o tym, że zatwierdzamy taki lepszy pomysł. Najpierw wybiera FEWE, później wybiera kto? BPI.
Jest tutaj napisane kolejność na dole. Następnie na P, potem KP, na końcu jeść.
Dobrze. Dobrze. Ten template to my dzisiaj przygotujemy. Arkadiusz Węglarz zobowiązał się wspierać merytorycznie panią Agnieszkę Tomaszewską i Janinę Ochojską w sprawie ubóstwa energetycznego. Ja będę się widział z Janiną Ochojską prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, albo na pewno będę rozmawiał w środę. W związku z tym się jej zapytam, czy byłaby zainteresowana czymś takim, wytłumaczę jej sprawę. Myślę, że to załatwię. Doktor Aleksander Panek zaproponował, aby ambasadorem projektu w zakresie ubóstwa energetycznego była Julia Wygnańska. Jak się nie dogadam z Ochojską, to wrócimy do Wygnańskiej. We wtorek Małgorzata Kojzow oraz Ewa Zaborowska z EA zadzwonią do przedstawicieli organizacji, żeby ustalić podział insertów. Czyli dzisiaj mają zadzwonić, a wcześniej trzeba wysłać. Ewa ma zrobić tabelkę. Kolejność wyboru tematów już omówiona. Tabela z podziałem zadań będzie zrobiona dzisiaj. Należy ustalić przekaz medialny insertów. To jest bardzo ważne i w tej sprawie będziemy się komunikować z Antkiem Bielewiczem. Cokolwiek by to znaczyło, ten przekaz medialny. Tutaj chyba jest jednoznaczne to, co tutaj jest napisane, czyli że uczestniczymy w kongresie WBCSD, czyli World Business Council for Sustainable Development. Ja mam ją przygotować informacje na ten temat, żebyśmy wiedzieli. I chyba to, co w następnej kolejności jest niezwykle ważne, to to, że 20 marca robimy spotkanie. To spotkanie to już będzie takie spotkanie, gdzie będziemy prezentować pierwsze rezultaty mapy drogowej, czyli będziemy prezentować kalkulacje, co z nich wynika, potencjał, instrumenty finansowe. Zaprosimy dodatkowych stakeholderów oraz tych, którzy no już wiedzą o procesie przygotowywania tej roadmapy. Prawdopodobnie wtedy też podpiszemy porozumienie koalicyjne. Workshop, praca nad barierami termomodernizacji, czyli WP6. Przypominam, za rozdział WP6 w naszym proposalu odpowiedzialne jest NAPE. I zakładamy, że to właśnie NAPE zorganizuje spotkanie workshopowe w piątek i będzie dbać o to, żeby wszystko było dobrze. I to NAPE do końca jakby zatwierdzi plan działań,
Mhm.
czy NAPE również przygotuje spis treści? Powinno.
Tak.
Czyli spodziewamy się, że na piątek będzie spotkanie workshopowe na temat tych barier i jednocześnie będzie spis treści całego rozdziału. Całego, nie tylko tego, co pisze, nie tylko tej części, gdzie może pisać NAPE na przykład.
Mhm.
My wyślemy dzisiaj przypomnienie o uzupełnieniu listy barier. Myśmy, jeżeli chodzi o tę listę, to ona już została wysłana do Państwa wcześniej. No i bardzo byśmy chcieli, żebyście Państwo przeczytali tą tabelę i dopisali swoje bariery, jeżeli takie zauważycie. To jest jeszcze dwa punkty, przepraszam. Tak, w punkcie inne wyraziliśmy z Darkiem Pankiem zaniepokojenie stanem realizacji WP5. Arek Węglarz przesłał wczoraj draft WP5. Muszę go dzisiaj przeczytać. Mam nadzieję, że dzisiaj to do nocy to jakoś zrobię. I jeszcze jedna rzecz. Andrzej Guła wciąż nie przysłał informacji o zalecanej stopie dyskontowej. Arek Węglarz wciąż na tą informację czeka, przy czym wczoraj o tym rozmawiałem z Arkiem. Arek miał wysłać przypominającego SMS-a do Andrzeja Guły. Trzeba tutaj też dopisać pytanie po prostu, czy taki SMS został wysłany.
Mhm. Mhm.
To jest całość. Czy Gosiu, masz coś do dodania?
Nie? To wszystko.
To dziękujemy bardzo. Do następnego razu. Zapraszamy do oglądania naszych filmików.